Czy witajcie, dzień dobry, z tej strony Szymon Chałupka z kanału Filmujemy i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcinku dotyczącym oświetlenia. Poprzednie odcinki są w playliście specjalnie poświęconej. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, bo testuję pewną rzecz, która być może blokuje zasięgi, więc byłoby ok, gdybyś zostawił subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. No i dzisiaj opowiem Wam o oświetlaniu twarzy przy pomocy jednej lampy. Dlaczego? To zaraz po intrze Wam wytłumaczę. Dlaczego jedna lampa? Ponieważ stwierdziłem, że tak będzie mi najłatwiej pokazać Wam różnicę i żeby zrozumieć w ogóle, że oświetlanie twarzy to nie jest po pierwsze taka łatwa rzecz, a po drugie, żebyście po prostu zobaczyli, w jaki sposób ustawiają się cienie, czego powinniśmy unikać, czym się powinniśmy kierować, bo to są bardzo, bardzo ważne rzeczy. A dlaczego twarz? Bo no nie ukrywajmy, no jednak te 90% waszych filmów i oświetlania będzie polegało jednak pewnie na oświetlaniu twarzy. Więc zacznijmy od tego tematu i ten temat pewnie będzie jeszcze kontynuowany później, będziemy dorzucać kolejne rodzaje oświetlenia, układanie lamp, bla bla bla. Zaczynamy od pierwszego ustawienia lampy. Mamy tutaj takie światło kluczowe, czyli które oświetla nam większość postaci, większość sobie całą twarz. I ustawiamy je, słuchajcie, na 90 stopni od jej głowy. Co to spowoduje? Spowoduje to, że po drugiej stronie twarzy powstanie ogromny cień. Te cienie są bardzo istotne, ponieważ tak naprawdę budowa jakiegokolwiek oświetlenia polega na tym, że raczej budujemy właśnie te cienie. Te cienie nam uwypuklają różne rzeczy, ale też cienie możemy pewne rzeczy schować, ale z drugiej strony możemy też światłem przykryć i uwypuklić różne inne rzeczy. Jak widzicie, druga strona twarzy jest praktycznie ciemna. Jest to bardzo kontrastowe oświetlenie, które można wykorzystywać w tych sytuacjach, kiedy na przykład chcecie zbudować coś dramatycznego, gdy chcecie pokazać na przykład jakiś czarny charakter, albo na przykład chcecie pokazać jakąś bardzo specyficzną emocję na twarzy waszej postaci, to właśnie taki sposób ustawiona lampa będzie powodowała, że ta twarz będzie bardzo kontrastowa i właśnie efekt finalny może być taki w odczuciu u waszego. Kolejne ustawienie to już około 45 stopni. Ustawiamy te lampy na wysokości linii oczu naszego bohatera. Ta lampa, w sensie to ustawienie światła spowoduje, że po tej stronie, znaczy po tej u mnie teraz, a na przebitkach widzicie po drugiej stronie, pewnie jest to podkreślone, powstaje taki trójkąt za nosem postaci. To jest bardzo pożądany efekt. Od dzisiaj oglądając jakiekolwiek filmy, niekoniecznie muszą być to trudne sprawy w telewizji, ale coś tam już bardziej konkretnego. Zauważcie, że zawsze twórcy, może nie zawsze, bo też nie ma co generalizować, ale zdecydowanie większość setupów oświetleniowych dąży do tego, żeby ten trójkąt po stronie nosa powstał.
I dzięki zastosowaniu tej naprawdę bardzo prostej zasady zauważycie, że te twarze zaczynają wyglądać dobrze, ponieważ generuje nam się cień po stronie policzka. Ta twarz zaczyna być jakby 3D, a oświetlając tak naprawdę dążymy do tego, żeby z tego obrazu, który jest 2D, próbować uwypuklić te bryły. Będziemy właśnie te bryły uwypuklać za pomocą cienia i ustawienie w taki sposób tego światła kluczowego, gdzie generujemy ten taki trójkąt, Wam to tak naprawdę zapewni. Kolejny rodzaj oświetlenia to gdy naszą lampkę będziemy trzymać nad postacią i to jest iście hollywoodzkie oświetlenie. Uwielbiają filmy ten rodzaj oświetlenia, zwłaszcza gdy na przykład macie kilka bohaterów przy stole, to świetnie się sprawdza. Gdy chcecie na przykład pokazywać jakąś postać w korytarzu, ponieważ jakby w domyśle wiemy, że i tak te lampy są gdzieś tam na suficie, one generują bardzo specyficzne cienie na twarzy. Musimy tutaj uważać, ponieważ jakby siłą rzeczy wiemy, że czoło jest wysunięte nad dół oka, gałki ocznej, więc mam nadzieję, że kumacie, że wysuwając tą lampę troszeczkę bardziej w stronę czoła, będziecie pokazywać te oczodoły, z automatu wtedy nos zaczyna przysłaniać usta, usta, coś tam dalej. To jest bardzo taki specyficzny rodzaj oświetlenia. Cofając tą znowu lampę, chowamy oczodoły, więc tutaj jeżeli chcemy sobie zrobić jakiś setup oświetleniowy na kogoś, kto jest taki szemrany, jakiś taki nieciekawy, to być może właśnie będziemy chować sobie tą lampkę. Absolutnie piękne efekty. Pierwsze filmy, które mi przychodzą na myśl, to chociażby Ojciec Chrzestny. Tam naprawdę fantastycznie to wygląda. Jest piękny klimat za pomocą właśnie takiego oświetlenia i te twarze wyglądają wow. Ja jestem absolutnie zakochany w tej położeniu lampki. Kolejny, najbardziej płaski i najbardziej wykorzystywany przez branżę beauty, zauważyłem na YouTubie, taki rodzaj oświetlenia, gdzie lampę macie centralnie przed sobą. Unikajmy tego rodzaju oświetlenia, głównie z tego względu, że powoduje, że twarz robi się jednym wielkim plackiem pikseli. Znikają w większości cienie z tej twarzy, ona zaczyna nam się pogrubiać, rozszerzać i nie wygląda to po prostu dobrze. Dlatego unikajmy tego ustawienia światła, a często jest tak, że na tym samym początku, gdy ustawiamy te światło, to właśnie w taki sposób. Skąd się to bierze, nie mam pojęcia, ale ja sam tak rozstawiałem światło na samym początku, że no przecież musimy oświetlić twarz, więc najłatwiej będzie centralnie na nią rzucać to światło. Nie, to jest słaby pomysł, dlatego polecam Wam z tego nie korzystać. No chyba że na przykład przychodzi mi taka kreacja, którą wykorzystywał chyba Problem w swoich teledyskach albo w zdjęciach, gdzie właśnie rzucali światło centralnie na kogoś. Są też takie fotki, niektórzy robią, da się spotkać z takimi filmami. Jeżeli ma być to jakiś osiągnięty efekt, fajnie by było dodać troszeczkę winiety po prawej, po lewej stronie, jakby wokół Was, za pomocą tego oświetlenia, czyli raczej świecimy mniejszym źródłem, które jakby rozchodzi się po takim kole, to jeszcze w miarę być może będzie dobrze wyglądało. Natomiast duże, duże źródła światła, no niekoniecznie Wam tutaj ułatwią zadanie. Ostatnie oświetlenie, no to ustawiamy naszą lampę od dołu. No tutaj musimy uważać bardzo mocno, ponieważ cała twarz zupełnie nam się zmienia, bo jesteśmy przystosowani trochę do tego oświetlenia jednak od góry, chociażby słońce, księżyc w takim normalnym naszym życiu, więc wrzucając lampę od dołu, te cienie zmieniają nam się na twarzy i ta twarz wygląda dosyć nienaturalnie, ale gdy na przykład chcecie pokazać jakąś odrealnioną postać, albo jakąś, nie wiem, wróżkę, albo wróżbitę Szymusia, no to być może właśnie zastosowanie takiej lampki Wam siądzie i będzie to pasowało. Tylko pamiętamy o tym właśnie, że te cienie na tej twarzy wyglądają bardzo, bardzo specyficznie i trzeba z tym uważać, po prostu. Słuchajcie, to by było na tyle. Wierzę, że ten odcinek Wam się przyda i że dzisiaj już będziecie ogarniać, albo przynajmniej oglądać filmy już z taką większą wiedzą i coś z tego czerpać. To też jest fajny, w ogóle fajny element zdobywania wiedzy, oglądając filmy, ale tak świadomie. I będziecie łatwiej oświetlać postacie, twarze, bo to jest bardzo niesamowita sztuka, ciężka sztuka, ale która przynosi niesamowite efekty. Dzięki za dzisiaj, wpadajcie na grupę, wpadajcie na Instagrama i mam nadzieję, że widzimy się w kolejny poniedziałek w jakimś tam odcinku. Jeszcze kilka odcinków odnośnie światła na pewno się pojawi. I co? Do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Hał, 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 kurwa.